Słyszysz opowieści. Zimowy duch na nartach, naród strzelców wyborowych powstrzymujący czerwoną falę. Ale to był rok 1939. To jest rok 1944. Gra się zmieniła. Armia Czerwona nie jest już niezdarnym gigantem z wojny zimowej. To weteran, maszyna, która przeżuła niemiecką szóstą armię pod Stalingradem. Wraca do Finlandii, by dokończyć dzieło. 150 tysięcy ludzi, 600 czołgów, 1000 samolotów. Burza artyleryjska tak gęsta, że równa z ziemią lasy, zanim piechota w ogóle ruszy. A kto na nich czeka? 50 tysięcy Finów. Przewaga 3 do 1, przyparci do muru na wąskim skrawku ziemi między dwoma jeziorami. To nie jest opowieść o zimowych duchach. To jest opowieść o letniej rzezi, o tym, jak 50 tysięcy ludzi spojrzało na niemożliwe szanse i nie złamało się. To jest historia Tali-Ihantala. Jeśli cenisz sobie udokumentowaną historię wojskową, taką jak ta, zasubskrybuj, to najlepszy sposób na wsparcie naszej pracy. Skomentuj również, z jakiego miasta to słyszysz. Ten scenariusz jest oparty na badaniach i faktach. Czerpiąc z głębokiej pracy archiwalnej, w szczególności z analizy operacyjnej w wielotomowej serii Ariego Raunio i Jurija Kilina o wojnie kontynuacyjnej, która dostarcza danych z pola bitwy minuta po minucie, oraz ze strategicznego przeglądu sowieckich intencji szczegółowo opisanych przez fińskiego historyka Otto Manninena w jego publikacji z 1994 roku Molotowin Cocktail Stalinin wodką, która badała odtajnione archiwa radzieckie. Teraz wracamy do informacji. Zaczyna się 9 czerwca 1944 roku, godzina 5 rano. To czwarty z tego, co radzieccy planiści nazywają 10 uderzeniami Stalina, serią masowych ofensyw strategicznych mających na celu rozbicie frontu osi od Arktyki po Morze Czarne. Nadeszła kolej Finlandii. Radziecki front leningradzki, dowodzony przez marszałka Leonida Goworowa, mistrza artylerii, rozpoczyna ofensywę wyborsko-pietrozawodzką. Przez 10 dni jest to fala stali i ognia skierowana na fińskie pozycje na Przesmyku Karelskim. Fińska główna pozycja obronna, linia VT, jest utrzymywana przez ich trzeci i czwarty korpus armijny. Spędzili 3 lata na jej fortyfikowaniu. Wierzą, że utrzyma się przez tygodnie, jeśli nie miesiące. Utrzymuje się przez mniej niż 5 dni. Radzieckie 21 i 23 Armia atakują z intensywnością, jakiej Finowie nigdy nie doświadczyli. Sama masa metalu jest niewyobrażalna. Na głównej osi ataku pod Valkeasaari Goworow koncentruje 280 dział artyleryjskich i ciężkich moździerzy na kilometr frontu. W samym początkowym bombardowaniu wystrzeliwują 300 tysięcy pocisków. Taktykę, którą Rosjanie nazywają artyleryjskoje nastuplenie, ofensywą artyleryjską. Ziemia faluje i upłynnia się, Bunkry są pulwerizowane, okopy zapadają się, lasy zamieniają się w pola poszarpanych pni. Fińscy obrońcy są oszołomieni, ogłuszeni, pogrzebani żywcem. Kiedy bombardowanie ustaje, tysiące radzieckiej piechoty i setki czołgów T-34 ruszają naprzód. Linia VT zostaje przełamana pierwszego dnia. Fińskie siły są w rozpaczliwym, chaotycznym odwrocie. W Helsinkach rząd jest w szoku. Prezydent Risto Ryti i marszałek Mannerheim mieli nadzieję, że linie obronne utrzymają się wystarczająco długo, aby wymusić pokój negocjowany. Teraz ta nadzieja zniknęła. W desperackiej próbie zdobycia rozpaczliwie potrzebnej broni przeciwpancernej i wsparcia lotniczego Finlandia jest zmuszona podpisać porozumienie Ryti-Ribbentrop z Niemcami, obiecując, że nie będzie szukać oddzielnego pokoju z Sowietami. To umowa zawarta z pistoletem przy skroni. Następne 10 dni to koszmar dla fińskiej armii. Cofają się o ponad 80 kilometrów, próbując ustanowić nowe linie, tylko po to, by zobaczyć, jak zostają one przełamane. Postęp Armii Czerwonej jest nieustępliwy. Ich celem jest Wyborg, drugie co do wielkości miasto Finlandii. 20 czerwca elementy radzieckiego 108 Korpusu Strzeleckiego docierają na przedmieścia. Miasto ma być twierdzą, ostatnim dużym bastionem przed ostateczną fińską linią obrony. Jego obrona jest powierzona 20. Brygadzie Piechoty. Są niedoszkoleni, niedostatecznie wyposażeni i wyczerpani. Komunikacja się załamuje. Rozkazy są mylące. Obrona załamuje się niemal natychmiast. Zamiast krwawej walki ulica po ulicy, Sowieci znajdują niesamowicie puste miasto. Zdobywają Wyborg w ciągu kilku godzin. Fińska flaga zostaje opuszczona. Czerwony sztandar wzniesiony nad starożytnym zamkiem miasta. Upadek Wyborga to narodowa trauma. Psychologiczny cios jeszcze gorszy niż klęska militarna. Sygnalizuje światu i samym Finom, że ich armia jest złamana. W Moskwie Józef Stalin triumfuje. Jego wywiad potwierdza jego przekonanie. Finlandia jest skończona. Rozkaz ze stawki radzieckiego naczelnego dowództwa jest brutalnie prosty. Front leningradzki Goworowa ma posuwać się z Wyborga, zniszczyć resztki fińskiej armii uwięzionej między jeziorami a rzeką Vuoksi, a następnie ruszyć na Helsinki. Bezwarunkowa kapitulacja. To jedyny akceptowalny wynik. Nie będzie żadnych negocjacji. Finlandia jest na kolanach, armia jest w rozsypce. Wycofuje się z Wyborga, próbując utworzyć ostatnią linię obrony. Nazywają ją linią VKT. Biegnie od Zatoki Wyborskiej przez małą wioskę Tali, przez wąski przesmyk lądu do rzeki Vuoksi. To nie jest twierdza. To zbiór na wpół wykopanych okopów, płytkich lisich nor i pospiesznie zbudowanych przeszkód przeciwpancernych rozrzuconych w 10-kilometrowym korytarzu. Ale ten korytarz jest wyjątkowy.
To labirynt gęstego lasu, granitowych głazów, małych jezior i bagnistych strumieni. Geografia kieruje każdego atakującego w kilka wąskich, przewidywalnych tras. Dla armii zmechanizowanej to wąskie gardło. Dla Finów to ich Termopile. Jeśli ta linia pęknie, między Armią Czerwoną a sercem Finlandii nie ma nic poza otwartym terenem. Marszałek Carl Gustav Emil Mannerheim, 77-letni naczelny dowódca i ikona narodowa, podejmuje ostatnią grę. Ściąga każdego ostatniego człowieka, każde ostatnie działo, każdy ostatni pocisk, jaki może znaleźć, i wysyła ich w to miejsce. Tworzy nową grupę dowodzenia Siły Przesmyku i stawia na jej czele swojego najlepszego dowódcę operacyjnego, generała porucznika Karla Lennarta Oescha. Oesch jest twardym, wymagającym, błyskotliwym profesjonalistą, rozwiązywaczem problemów. Przybywa na front, który pogrąża się w chaosie, i otrzymuje proste polecenie: utrzymać. 25 czerwca Tali. Radziecka 21. Armia, pewna siebie i zwycięska, uderza w fińską linię. Trzy korpusy strzeleckie, prawie 100 tysięcy ludzi, wspierane przez setki czołgów T-34, KW-1 i nowe, ciężko opancerzone czołgi IS-2. Atak jest nieustępliwy. Fińska szósta dywizja, która właśnie wycofała się z Wyborga, przyjmuje pierwsze uderzenie. Jej ludzie są fizycznie i psychicznie wyczerpani. Zaczynają się cofać, oddając teren. Radziecki 30. Gwardyjski Korpus Strzelecki, elitarna formacja, dostrzega słabość. Przebijają się przez linię w pobliżu skrzyżowania Portinhojka. Powstaje wyrwa. Panika zaczyna rozprzestrzeniać się w fińskim zapleczu. Droga jest otwarta. Wygląda na to, że to koniec. Dowódca dywizji, generał-major Arne Blick, włącza radio. Jego głos jest lodowaty. Pomija łańcuch dowodzenia i nadaje rozkaz do wszystkich jednostek w otwartym tekście. To jest linia i ani kroku w tył. To rozkaz zrodzony z czystej desperacji, ale słowa to za mało. Finowie rzucają swoją jedyną dywizję pancerną w lukę. Dowodzi nią legendarny generał-major Ruben Lagus, weteran wojny zimowej. Jego dywizja jest cieniem niemieckiej dywizji pancernej. To zbieranina około 87 sprawnych pojazdów. Wiele z nich to stare, zdobyte radzieckie czołgi T-26 i T-28, całkowicie przestarzałe. Ich najlepszą bronią jest dostarczone przez Niemców działo szturmowe Sturmgeschütz 3 Stugi. To nie jest czołg, nie ma wieży, co oznacza, że cały pojazd musi się obracać, aby wycelować działo. Ale jego niski profil ułatwia ukrycie, a jego długolufowe 75 mm działo może zniszczyć T-34 z 1000 metrów. Załogi Stugów są mistrzami wojny z zasadzek. Wykorzystują gęsty fiński las jako osłonę. Czekają, aż radzieckie czołgi wjadą w ich strefy rażenia, oddają jeden lub dwa strzały, a następnie wycofują się na nową pozycję. Są w przewadze 10 do 1, ale walczą na własnym terenie. Na skrzyżowaniu Portinhoikka jedna kompania tych stugów, dowodzona przez porucznika Larsa Roberga, staje naprzeciwko całej radzieckiej brygady pancernej. Walczą przez wiele godzin, otoczeni, strzelając, aż skończy się amunicja. Utrzymują wyłom, ale ledwo przez 5 brutalnych dni. Bitwa o Tali to chaotyczna, wirująca bójka w lasach, na polach i wokół małych jezior, takich jak Leitimojärvi. Finowie wracają do swojej klasycznej taktyki Motti. Nie próbują utrzymywać ciągłej, sztywnej linii. Pozwalają radzieckim kolumnom pancernym wnikać w kilka wąskich dróg, a następnie odcinają kolumny od wspierającej piechoty ogniem moździerzy i karabinów maszynowych. Atakują kolumny z flanki tyłu, rozbijając je na mniejsze, izolowane kieszenie Motti, a następnie systematycznie je niszczą. Sam las jest bronią. Radzieckie czołgi nie mogą rozwinąć się w szerokie formacje. Są uwięzione na drogach. Idealne cele dla fińskich dział przeciwpancernych i samobójczych ataków piechoty z ładunkami kumulacyjnymi. Ale Sowieci mają coś, czego Finowie nie mogą dorównać. Pozornie nieskończone liczby. Na każdy czołg, który Finowie zniszczą, pojawiają się dwa kolejne. Na każdy odparty atak piechoty godzinę później rozpoczyna się świeży batalion. Sama masa radzieckiej artylerii jest miażdżąca. Niebo jest czarne od radzieckich samolotów szturmowych Ił-2 i myśliwców Jak. Finowie krwawią. Brakuje im ludzi, amunicji, czasu. Do 30 czerwca generał Oesch rozumie, że Tali nie da się utrzymać. Podejmuje brutalnie trudną decyzję. Rozkazuje zaplanowany odwrót. To nie będzie paniczna ucieczka jak pod Wyborgiem. Będzie to odwrót bojowy, zaplanowany co do minuty pod osłoną ciemności. Cofną się o kilka kilometrów na jeszcze węższą, bardziej obronną pozycję. Linię niskich, skalistych wzgórz i grzbietów za małą wioską Ihantala. To będzie prawdziwa ostatnia obrona. Gdy Finowie się wycofują, uwalniają swoją własną tajną broń. To nie jest czołg ani samolot. To system. Rewolucyjna metoda kontroli ognia artyleryjskiego. Opracowana przez ponad 2 dekady przez błyskotliwego, ale ekscentrycznego generała Vilho Petera Nenonena. Fińska artyleria była chaotyczną mieszanką różnych dział z całego świata. Stare carskie rosyjskie armaty, nowoczesne szwedzkie działa Boforsa, francuskie, niemieckie i włoskie sztuki. System Nenonena wykorzystywał złożony zestaw obliczeń matematycznych, wstępnie naniesionych na siatkę mapy, które pozwalały wszystkim z nich, niezależnie od kalibru, zasięgu czy lokalizacji, natychmiast skupić ogień na dokładnie tym samym celu w dokładnie tym samym czasie.
Pojedynczy obserwator wysunięty, młody porucznik ukryty na drzewie lub w rowie z radiem, mógł zobaczyć formujący się radziecki atak. Wyszeptałby zestaw współrzędnych. Kilometry dalej, w zamaskowanych centrach kierowania ogniem, oficerowie przesuwali linijki na tablicy kreślarskiej. Dokonywali szybkiego obliczenia i wydawali rozkaz strzelania. W ciągu 60 sekund ogień do 21 batalionów artylerii, to ponad 250 dział, spadłby na pojedynczy kwadrat siatki o wymiarach zaledwie 100 metrów na 100 metrów. Była to burza materiałów wybuchowych, która pojawiła się znikąd i spadła z doskonałą, przerażającą precyzją. Sowieci nigdy czegoś takiego nie widzieli. Nazywali to ognistym strumieniem, a pod Ihantalą stałoby się to narzędziem, które złamało kręgosłup Armii Czerwonej. W tym samym czasie dociera kolejna linia ratunkowa. Z Niemiec nazywa się Gefechtsverband Kuhlmey, czyli oddział Kuhlmey. Mała, elitarna jednostka Luftwaffe dowodzona przez podpułkownika Kurta Kuhlmeya. To mieszana siła bombowców nurkujących Junkers 87 Stuka i myśliwców bombowców Focke-Wulf 190. Łącznie około 70 samolotów. Wobec ponad 1000 samolotów radzieckich sił powietrznych to kropla w morzu. Ale to zahartowani weterani frontu wschodniego. Wiedzą, jak niszczyć radzieckie czołgi. 2 lipca, gdy Sowieci gromadzą się do głównego ataku na nową linię Ihantala, oddział Kuhlmey przybywa nad pole bitwy. Stukasy z ich niesławnymi syrenami trąb jerychońskich wyjącymi nurkują niemal pionowo na ciasno upakowane radzieckie kolumny czołgów. Focke-Wulf 190, przewyższające większość radzieckich myśliwców, oczyszczają niebo, a następnie schodzą, by ostrzeliwać piechotę i ciężarówki zaopatrzeniowe swoimi działami. Po raz pierwszy od tygodni fińscy żołnierze na ziemi widzą coś na niebie, co nie próbuje ich zabić. Psychologiczny impuls jest ogromny. Oddział Kuhlmey wykonuje do 10 lotów dziennie, pracując w doskonałej koordynacji z fińską armią. Fińscy kontrolerzy lotów, siedzący tuż na linii frontu, kierują niemieckich pilotów do celów za pomocą radia. Połączenie niemieckiego bliskiego wsparcia lotniczego i fińskiego zmasowanego ognia artyleryjskiego jest niszczycielskie. Jeśli cenisz sobie tego rodzaju dogłębnie zbadaną historię, rozważ subskrypcję i naciśnięcie przycisku „Lubię to”. To mówi algorytmowi, że historie o odwadze i strategii zasługują na to, by je zobaczyć. Daj nam znać w komentarzach, która bitwa twoim zdaniem zdefiniowała ducha narodu. Ten scenariusz opiera się w dużej mierze na szczegółowych rekonstrukcjach bitew znalezionych w pracach takich jak Tali-Ihantala 1944 Erkki Kekeli, definitywnym studium, które krzyżowo odwołuje się do fińskich i radzieckich dzienników jednostek, aby stworzyć precyzyjną oś czasu wydarzeń. Teraz wracamy do walki o życie Finlandii. 1 lipca rozpoczyna się bitwa pod Ihantalą. Pole bitwy jest maleńkie. Kilka kilometrów kwadratowych skalistych grzbietów, otwartych pól i wzgórza kościelnego Ihantala. Tutaj Finowie skoncentrowali 6 dywizji, w tym elitarną trzecią niebieską brygadę. Są wyczerpani, ale ich morale twardnieje w zimną furię. Nie mają już dokąd się wycofać. Sowieci rzucają swój 108 Korpus Strzelecki na linię. Atak poprzedza godzinna nawałnica artyleryjska, która trzęsie ziemią. Potem nadjeżdżają czołgi, dziesiątki ich, z falami piechoty rojącej się za nimi, krzyczącej urra. Fińskie linie uginają się. Radziecki pułk przebija się przez obronę fińskiego 30. Pułku Piechoty i dociera do skrzyżowania Wakkola, głęboko za główną linią. To kolejny moment kryzysu, ale tym razem Finowie są gotowi. Nie ma paniki. Natychmiast kontratakują wszystkim, co mają. Jegrzy, piechota z rezerwowej 6. Dywizji i ostatnie stugi Rubena Lagusa. Walka toczy się z bliskiej odległości, w zadymionych lasach i na zakurzonych drogach. A teraz fińska piechota ma własną nową broń. Tysiące ich zostało przetransportowanych samolotami i pospiesznie wysłanych na front z Niemiec. Nazywa się Panzerfaust, pięść pancerna. Prosta, jednorazowa, bezodrzutowa broń przeciwpancerna. Jest wystarczająco lekka, by jeden człowiek mógł ją nosić, a jej głowica kumulacyjna może przebić pancerz każdego czołgu, jaki mają Sowieci, nawet potwornego czołgu ciężkiego IS-2 ze 120 mm pancerza czołowego. Nagle każdy fiński piechur jest potencjalnym zabójcą czołgów. Młodzi mężczyźni, niektórzy zaledwie nastolatkowie z zaledwie kilkoma minutami szkolenia stają się łowcami. Czołgają się przez zniszczony pociskami krajobraz, czekają, aż radzieckie czołgi przejadą, a następnie strzelają z flanki lub tyłu z odległości 30 do 50 metrów. Nazywają ich duchami rur. W chaosie Ihantali zniszczyli w ten sposób dziesiątki radzieckich czołgów. Panzerfaust wraz ze swoim większym bratem, Panzerschreckiem o większym zasięgu, odwraca losy wojny lądowej. Daje piechurze moc, dając mu siłę do stawienia czoła pancernym szpicom, które jeszcze kilka dni wcześniej wydawały się niezwyciężone. Walka jest nie do opisania. Przez 9 dni bitwa toczy się bez przerwy. Nie ma linii frontu, tylko chaotyczna, wirująca maszynka do mięsa. Finowie działają na czystej woli. Nazywają to sisu. To słowo, które tak naprawdę nie tłumaczy się na angielski, oznacza hart ducha, upór, odwagę, odporność i odmowę poddania się. Wszystko to w jednej potężnej narodowej cesze. To żołnierz, który pozostaje przy swoim karabinie maszynowym, dopóki nie zostanie zabity. To artylerzysta, który nadal strzela ze swojego działa, nawet gdy radzieckie pociski lądują wokół jego baterii. To sanitariusz, który biegnie w burzę ognia, aby odciągnąć rannego towarzysza w bezpieczne miejsce. Mężczyźni walczą przez wiele dni bez snu, ich twarze czarne od kordytu i brudu, Napędzani kawą i ponurą determinacją. Dźwięk artylerii nigdy nie ustaje. Stały, ogłuszający ryk, który staje się ścieżką dźwiękową ich istnienia. Powietrze jest gęste od dymu, kurzu i słodkiego, chorego zapachu śmierci. Pola i lasy są zaśmiecone płonącymi wrakami czołgów i ciałami ludzi z obu stron. Kulminacja następuje 6 lipca. Dzięki niesamowitemu szczęściu fińska służba wywiadu radiowego, kierowana przez błyskotliwego kryptologa pułkownika Reino Halama, przechwytuje i dekoduje radziecką wiadomość radiową. Dowiadują się o dokładnym czasie i miejscu następnego dużego ataku. Radziecka 60. Trzecia Gwardyjska Dywizja Strzelecka i 30. Gwardyjska Brygada Pancerna zamierzają spróbować przebić się przez linię utrzymywaną przez fińską 6. Dywizję w pobliżu wioski Noskuła. To bezcenny dar informacji. Generał Oesch zna teraz plan wroga. 20 minut przed planowanym rozpoczęciem radzieckiego ataku zagrywa swoją kartę atutową. Rozkazuje całej sile artylerii przesmyku, 254 działom i ciężkim moździerzom ostrzelać radzieckie obszary zgrupowania. Efekt jest katastrofalny. Fińskie pociski trafiają radziecką piechotę i czołgi ciasno upakowane w lasach i na drogach, gotowe do natarcia. Nawałnica trwa 15 minut, zrzucając 4000 pocisków na maleńki obszar. Rozbija radzieckie formacje, zanim te zdążą się ruszyć. Kiedy bombardowanie ustaje, radziecki atak nadal idzie naprzód, ale jest cieniem tego, czym miał być. Jest zdezorganizowany, osłabiony i wpada prosto w ścianę przygotowanego fińskiego ognia. Zostaje rozbity i zniszczony. Sowieci próbują raz za razem, zmieniają punkt ciężkości, naciskając w różnych miejscach wzdłuż linii. Ale za każdym razem dzieje się to samo. Fińska obrona jest elastyczna, żywa. Oddają teren, gdzie muszą, ale zawsze, zawsze kontratakują. I zawsze jest artyleria. Ogień dział Nenonena spada jak młot Boży, miażdżąc każdy sowiecki atak, zanim ten zdoła nabrać rozpędu. Do 9 lipca sowiecka 21. Armia jest wykrwawiona do cna. Poniosła straszliwe straty. Straciła ponad połowę swoich czołgów. Ponad 300 z nich to płonące wraki rozrzucone po polu bitwy Tali-Ihantala. Atak zamiera. Ofensywa zatrzymuje się. Po raz pierwszy od miesiąca dziwna, nienaturalna cisza zaczyna zapadać nad przesmykiem karelskim. Finowie wytrzymali. Cena była straszna. W ciągu tych 2 tygodni nieprzerwanych, intensywnych walk pod Tali-Ihantala Finowie ponieśli ponad 8500 ofiar, 1400 zabitych, a reszta rannych lub zaginionych. Straty sowieckie były jeszcze gorsze, chociaż dokładne liczby są nadal przedmiotem sporów historyków z powodu ocenzurowanych zapisów z epoki sowieckiej. Szacuje się, że stracili ponad 22 tysiące zabitych i rannych. Pole bitwy było cmentarzyskiem ludzi i maszyn, ale fińskie zwycięstwo nie było tylko taktyczne, było strategiczne. A oto ostatni, kluczowy element tej historii, szczegół potwierdzony dopiero po upadku Związku Sowieckiego, kiedy archiwa w Moskwie zostały otwarte dla zachodnich i fińskich historyków. 10 lipca 1944 roku, dzień po tym, jak ostatni duży atak pod Ihantala zakończył się niepowodzeniem, marszałek Goworow wysłał raport do Stawki. Stwierdził, że przełamanie fińskich obron wymagałoby masowego wzmocnienia jego sił i całkowitego zatrzymania w celu przegrupowania. W tym samym czasie do Moskwy napływały raporty o oszałamiającym sukcesie operacji Bagration przeciwko niemieckiej grupie Armii Środek na Białorusi. Stalin spojrzał na sytuację. Zobaczył ogromne, nieoczekiwane straty, jakie jego siły ponosiły w Finlandii. Zobaczył fanatyczny opór i teren, który niwelował jego przewagę liczebną. Zobaczył, że podbój Finlandii będzie zbyt powolny, zbyt krwawy i zbyt kosztowny. Było to strategiczne pobocze. Główna nagroda, wyścig do Berlina, właśnie się rozpoczął. Podjął decyzję. Tego samego dnia Stawka wydała nową dyrektywę. Nakazała przeniesienie elitarnych jednostek frontu leningradzkiego, tych samych, które próbowały przełamać się pod Ihantala, na południe. Walka o Finlandię dobiegła końca. Fiński opór pod Tali-Ihantala przekonał Stalina, że nie zdoła zmiażdżyć Finlandii bez walki, która pochłonęłaby cenne zasoby z jego głównego wysiłku. 2 miesiące później, we wrześniu 1944 roku, Finlandia i Związek Sowiecki podpisały rozejm moskiewski. Warunki były surowe. Finlandia straciła 10% swojego terytorium, ale nie została okupowana, nie stała się sowieckim państwem marionetkowym. Pozostała wolnym, niezależnym, demokratycznym narodem na granicy totalitarnego imperium. Ta niepodległość nie została wywalczona przy stole negocjacyjnym. Została kupiona krwią i stalą. Została opłacona w lasach i na polach Tali-Ihantala przez 50 tysięcy ludzi, którym dano niemożliwe szanse i prosty rozkaz: utrzymać pozycję. Nie ustąpili, nie złamali się. Utrzymali linię.